Hej, tu Basia i chciałam Ci chwilę opowiedzieć o tym, w jaki sposób współpracowałam z Polish PT i co udało mi się uzyskać i jakie efekty tak naprawdę można mieć, jeżeli się tylko odważy i chce trochę popracować nad sobą. Mianowicie to dołączyłam do programu i dostałam jedną z najlepszych trenerek i dietetyczek, jakich mogłam sobie w ogóle wyśnić. Kasia nie tylko wysłuchała mnie i wszystkich moich problemów z niskim poziomem energii i z tym, że nie mogę zrzucić wagi i że kondycja leci na łeb na szyję i że jestem zestresowana w pracy i mam zalatany właściwie każdy dzień. Zmieniło się wszystko właściwie zaczynając od tego, że na przykład <laughs> właśnie skończyłam 6 km biegu i praktycznie bez codziennej aktywności jest naprawdę bardzo trudno. Dieta, właściwie nie dietę, tylko zmieniłyśmy na tyle moje nawyki żywieniowe, że nie mam problemu z utrzymaniem ich i z, może już teraz nie aż tak szybką, ale nadal utratą wagi. Aktywność pomaga mi też w życiu codziennym, w mojej pracy i w pozbyciu się stresu, więc ogarnęłyśmy moje życie naprawdę bardzo, bardzo porządnie i na profesjonalnym poziomie. Udało się to w zasadzie w kilka miesięcy. Do tego bardzo, bardzo fajnie było widzieć, jak wszyscy w programie, bo wszyscy uczestnicy programu i podopieczni stworzyli grupę, która się nawzajem i mobilizuje, i wspiera, więc czułam się naprawdę, że nie jestem sama i że moje problemy nie są inne niż problemy innych. I tak naprawdę dało mi to takie poczucie, ej, jesteśmy w tym razem, każdy tak naprawdę pracuje nad sobą, ale no, takie poczucie, wiecie, grupy i znalazłam swoich ludzi też. Jest czasami bardzo zabawnie, mamy różnego rodzaju wyzwania czy wspólne żarty, więc naprawdę zachęcam Cię do dołączenia do programu. Grupa trenerów i dietetyków jest duża i są różni ludzie, więc na pewno znajdą dla Ciebie kogoś, kto będzie Ci odpowiadał i pokaże Ci, w jaki sposób zmienić trochę swoje nawyki, aby mieć naprawdę duże efekty. Także zachęcam, pozdrawiam i mam nadzieję do zobaczenia.